Can I?
Kenai, nie zaczynaj tej
Can I?
W środę nie jestem.
historii, Kenai. Kenai, ja cię proszę, Kenai, bo ja chcę, żebyś grał.
Can I?
Kenai.
Ale to nie będzie o Jezusie, obiecuję.
Kenai.
Can I?
Obiecuję, że to nie będzie.
Kenai, bo to już wszystko się nagrywa.
A to będzie taka śmieszna historia.
Nie chcę tej śmiesznej historii.
Can I?
Kenai, twoje śmieszne historie są ryzykowne.
Wykonałem sobie napad na więzienie i udało mi się zdobyć 3 osiągnięcia jednego dnia, w tym sam napad.
Oj, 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 oj.
Platynowe nagrody za sam napad i coś tam jeszcze.
A co w tym jest śmiesznego?
Can I?
Kenai?
Znaczy nie powiedziałem, że to świetna. To co, chcieliście śmiesznej historii, to opowiem wam suchar.
Can I?
No dobra, zaryzykuję, dawaj. Najwyżej posypią się łapki w dół, no. Słucham.
Oj, tylko nie pamiętam już.
O Boże.
Can I?
To było suche, to było no.
Jakie jest najlepsze... Nie, albo co mówi wściekły ogrodnik do kolegi?
Nie wiem.
Gówno.
Przesadziłeś.
Dobra, Kenai, i to już sądzę, że twój limit słów został wykorzystany na to nagranie. Dziękuję bardzo serdecznie. A tym razem przechodzimy do nagrania. <laughs> Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na luzie.
<laughs>
Kena już powiedział to, co miał powiedzieć. Część taką sucharzystą mamy za sobą. Chyba nikt więcej nie dołączy. Ola Fejro.
Znaczek Strasburger już nie mam.
Kowoliczor.
Czekamy jeszcze do jednej osoby.
No właśnie, jeszcze jedna osoba.
Strasburger ma lepsze suchary.
Zapraszamy. Kto chce się znaleźć na YouTube? Czekamy bardzo serdecznie.
Na YouTubie.
Halo, halo? Kto trafi na otwartą linię? Telefon 028 028 38. Dzwońcie, dzwońcie. Kto trafi na otwartą linię? Mogę wam wywróżyć, ile macie lat. Wystarczy, że podacie mi swoją datę urodzenia, a powiem wam, ile macie lat. Halo, halo, czekamy na jednego szczęśliwca.
Ja wiem.
Czekamy na jednego szczęśliwca.
Ja mam.
Kto trafi na otwartą linię? Kenaj, ty już wykorzystałeś limit słów. <laughs>
Ale nie. Ten, kto teraz dołączy, dostanie od czajano hajs z YouTube'a, którego nie ma.
Ktoś dzwoni. <laughs> Ej, powiem ci,
Jakie nie ma, stary. To, że ty nie dostajesz, nie znaczy, że nie ma, chłopaku.
Kenaj, powiem ci, Kenaj, no szkolisz się w tych kawałach. Ten suchar, no trochę się nawet najadłem, wiesz? Trochę nawet taki był.
Tym sucharem najadła się Afryka!
Dobra, ej, chyba startujemy, trudno, nie jedna grupa będzie taka z dupy.
Ale mamo, nie chcę czekać.
Niestety Kenaj nie ma kolegów i będą grali w trójkę, na nas czterech.
Mam kolegów, na przykład ciebie kolega przyjacielacy.
Jedziemy! <laughs> Boże, Alberto, to ty?
Nie wiem jak.
Ej no! Patryk!
No właśnie. Dobra, oczywiście, że 10 tysięcy na moją drużynę. Wiadomo, kto wygra. I oczywiście zobaczmy drużynę numer 1. Matitus, Kena i Tamen, a drużyna numer 1... Nie, drużyna numer 2, nie wiadomo czemu, jest czajano, Patryk, Alberto oraz tam gdzieś z tyłu widzicie Mateo.pl. Wszyscy są gotowi do gry, mam nadzieję. Nie mam pojęcia, co będziemy robić. Jakieś odrzutowce, coś, jakieś dzikie wiksy, lasery, szwajcarskie sery. Jeszcze Alberto jak zwykle musiał coś wypić, wyjarać. Ja też tak zrobię.
Głupi grubas.
Can I?
Znowu jest jakieś gówno.
Can I?
Przepraszam.
Can I? Bo jak, wiesz, że jak cię wyrzucę, to będzie akurat 6 osób.
Ej, Kenaj to jest trochę głos jak Kloców 12.
<laughs>
<laughs> No coś tu jest, Kenaj. Powinien założyć kanał. Dzień dobry.
Jeszcze te jego teksty.
Wideo recenzję.
Bo powiem mamie Kenaj.
To dzisiaj zagramy w grę Minecraft.
Jezu! Ej, co mamy tutaj zrobić, panowie? Ktoś wie?
Rozpierdoli wszystko.
Tylko nie bierzcie czasem tego, samolotów, nie?
A czemu nie?
No to zobaczysz, jak się ściągną w 2 sekundy, to wtedy będzie
Ej, wiesz, że oni wszyscy zabrali Bestrę? <gasps> Ej, my tu mamy właśnie zabierać te samoloty.
Super, ja sobie wezmę super.
Ty, o to w tym chodzi.
No.
My mamy zabrać te samoloty.
No i co mamy zrobić?
No do miejsca, do lotniska, zawieź. Ja cisnę, wziąłem swój.
No ja...
Ja was osłaniam helikopterem.
No to osłaniaj. Ja cisnę gdzieś tam, nie wiem gdzie. Mateo chyba jest przede mną.
A ja miałem sobie wziąć F-16, ale dobra, wezmę.
Ja za tobą lecę chciałem. Za szybko leci.
Dobra, git. Dobra, Patryk 0101 przyjąłem. Lecę, udaję się na pozycję Alfa, Bravo, Charlie, Z.
Trzymamy kurs za wami.
Rzecz to zebra
Dobra, przyjąłem Patryk, osłaniaj. Leci ze mną Mateo.pl, przybieramy kurs Alfa 001 Delta Charlie.
Gdzie kogoś podejrzanego?
Dobra, przyjąłem. <laughs> Ej, jakieś obce samoloty tu mi lecą nad głową.
Mam go.
Ej, to są przeciwnicy! What the fuck? Czy mi się wydaje, czy oni z tamtego lotniska kradną samoloty do tego lotniska, z którego my leciliśmy i nawzajem?
Dokładnie, tak jest.
Patryk, weź ich rozpierdziel. Poproszę.
Ja tym razem biorę F-16.
Teraz możecie zauważyć, jak Tamen 53 oszukuje i na minutę odkrywa pozycję innych graczy za cenę $500. Nie ma to jak pay to win. Kuźwa, ktoś mnie na... No! Ktoś mnie namierzał. Papara pa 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 pa. Kuźwa!
Nie!
Ja jestem nad tobą.
Ej, ktoś mnie namierza! Weźcie to! Ze mnie!
Czekaj, no szybko, pestka.
Nie mogę się katapultować! Zacięła się dźwignia! Nie!
Katapulta, czekaj, no szybko.
Nie mogę! Nie!
To zamknij dupę i ląd.
Ty, on strzela do mnie! Dobra, wylądowałem. Ale jest jeden problem. Dostałem z bazuki. <laughs> Czemu? Pozabijam was, śmiecie.
Wstrząśnięty, wstrząśnięty.
Dobra, przyjąłem, wracam do akcji. Buja. No ja nie wiem, czy to się opłaca w ogóle wyjeżdżać tutaj tymi samolotami. Kto tam w ogóle poleciał? O, Patryk, ty czekasz tutaj.
No wytyfy, jaki kamper, ty. Ale Kenny kamper, jaki żart.
Ej, tam są kampery straszne, ty, ja tam podleciałem już tym samolocikiem i... Co ty, Patryk, robisz?
A 16 lat to osłaniać. Rozwalać ich ciągle, co nie? Żeby zlecieli.
No, no. Idź tam, idź tam, idź tam, a ja tutaj się pozajmuję nimi. Alberto, weź też samolot, Patryk cię będzie eskortował, ja się pozajmuję tym, co tu przyleci wszystkim.
Ja biorę sobie F-16, ty.
Nie bierz F-16, tylko zawieź ten kuźwa, ej. Alberto, Patryk już ją...
To jak to zawieźć, jaką kampi tam?
No to Patryk już tam poleciał, ej.
Jedzie tam do hangaru i zostaje z bazuką od razu.
Patryk tam poleciał.
Ja też tam pojadę, tylko że F-16.
No i super, ja wam zdradzę taki sekret, panowie, tej gry, że musicie dostarczyć samoloty, kuźwa, mać.
Już mamy jeden, a oni mają 0, a i teraz niech rozpieprzą jeszcze tyle było.
Mamy jeden?
No już mamy jeden.
Chyba jeden ich rozwaliliśmy.
Nie, bo ten dostarczył, Mateo.
Aha. No dobra.
No a ja nie zdążyłem wyciąć, bo już weekend jest odcinek. I on jeszcze...
Mateo, weź tam podostarczaj resztę, please. Patryk, jak tam sytuacja?
Bo Czaja się tyka, a ja lecę z Patrykiem
Jak na razie czysto, nikogo nie widzę.
A ty, Patryk, helikopterem czy F-16?
Ej, to poczekajcie, panowie.
16.
Ej, panowie, Alberto, zawiń na chwilę.
Mam kogoś, mam.
Alberto, zawiń na chwilę.
Helikopterem. Buzzarda ma.
Zawrócić czy zwolnić?
Zawiń do mnie, pod lotnisko, będziesz mnie eskortował, bo nikt się nie podejmie przecież transportu.
Dobra. To leć już w moją stronę.
No wiem, chcę się ruszyć, tylko tu mi Mateo przeszkadza. Dobra. As przestworzy, moja gramatyka jest na tragicznie.
Poczekaj.
Widzę cię, dobra. Alberto, masz mnie swoje lewej.
Poczekaj, bo muszę kogoś strącić.
Jezu, ej, to nie byłeś ty, to był wróg.
No.
No pięknie. Kogoś tam nam wjechał na bazę.
Został.
Wjechał na Dobra.
Rozwalony.
Alberto, cofaj za mną. Dawaj, dawaj, dawaj.
Lecę, lecę, lecę.
Bo ja tu mam mega turbulencję, bo widać nigdy się nie uczyłem latać samolotem.
Pójdź gazu.
Kuźwa, co jest grane? Masz tak cienkie statystyki z samolotów?
Popuść gazu trochę, ja się bronię i wtedy możesz lecieć.
Dobra. Widzę chyba...
To ten was wylądował, czy nie?
Dobra, widzę Patryk. Patryk, chodź za mną. Dawaj. Masz mnie po swojej prawej. Zawijaj. Kenaj do mnie dzwoni?
Dobra, Patryk, idź za prawą, ja za lewą.
Czekajcie. Co jest?
Powiedz, jakby się uspokoili.
Czemu, żeby się uspokoić? Co oni ci robią?
No bo oni mnie zestrzelili i spadłem do wody i teraz umieram.
Oj, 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 oj. To jest wojna!
Pomóż mi szybko, umieram!
To jest wojna!
Umieram! Ile chcesz?
Żegnaj!
Płacę się!
To jest wojna!
Płacę jak za prezydenta!
Żegnaj. Ej, Kenaj do mnie dzwoni i powiedział, żebyśmy go nie zabijali, bo go to boli.
Idź dobrze, kampera została.
Co to obchodzi?
Dobra.
To jest gra!
Panowie? Jesteście gdzieś tam za mną? Bo ja będę chciał wylądować, a tam na dole będą. Możecie mi oczyścić lotnisko?
Już.
No dobra, i trochę do góry, Patryk, żebyś nie widział zahaczył.
Jezu, jeden nad nami!
Tak?
Leci tam do ciebie, Alberto.
Wylądowałem i urwało mi koła. To jest ciekawe.
Czekaj, bo tu widzę.
BUM! Rozwaliłem im dwie besry.
Dzięki śmieciu.
Dobrze.
Dobra.
Rozwaliłem, rozwaliłem. Tylko wylądowałem i się kółka urwały. Trochę tak nie za bardzo wylądowałem. Dobra, przechwyć sraczkę.
Zabiłem ich.
Wszystkich?
Dwóch.
Dwóch tylko, widzisz.
Dwóch. <laughs> Dwóch naraz.
Czy te samoloty się odnawiają non-stop?
Nie, chyba tak.
Chyba nie. Ej, Matitut rozwalił nam.
Rozwalam im PS-16.
Dobra.
Osłaniajcie Matiego.
Ej, ej, czyścicie tam.
Ja się wracam.
Bo ja zabieram tą besrę i lecę.
Okej, ja już wracam. Masz tam
Okej, Alberto 210 przyjąłem, kieruję się na pozycję Alfa 48. Heheszki.
Zwiększam pułap.
Przyjąłem.
Wyrównuję.
Ja bardzo obniżyłem pułap, żeby mnie nie chwyciły żadne radary. Widzę kogoś nade mną, to jest najprawdopodobniej Alberto.
Kurde, ja ciągle mijam te namierzające.
Dobra. Teraz masz mnie na... Mam cię na ogonie, Alberto, bo jesteś po mojej prawej.
Tak.
Dobra, tamten, kuźwa, niszczy Besrę. Obesrał się i zniszczył Besrę. Dobra, możecie sobie zobaczyć teraz na Alberto. Uda mi się go pokazać? Tak, udało mi się. Piękny. Zarobiście to wygląda. Dobra, widzę lotnisko, widzę nasz cel.
Czekaj, odbiję niżej i ci przyjdę.
Dobra. Ktoś mi oczyści tamto lotnisko? U góry coś jest?
Ja ciągle oczyszczam, stary, ale ciągle oberwuję, ciągle mnie namierzają.
Dobra, i coś wyleciało od nich, coś wyleciało od nich, Patryk, uważaj. Z czymś się przed chwilą minąłeś na centymetry.
Wiem, wiem.
Coś mnie namierza?
Mnie ciągle namierzają, stary.
Kuźwa! Zepsuły mi się drążki.
Jak ci namierza coś, co jest, czajano, to leć albo w górę, albo w kółko.
No wiem, ale mi się drążki popsuły. Hamulce były złe i się <laughs> nie otworzyły się. Ale spokojnie, 15 sekund. Dzięki Mateo mamy zwycięstwo.
Walczę z Kenajem.
Dobra, rozwaliłem ich ten kolejne F-16.
Czy ja tu słyszę jakieś wybuchy?
Tak.
Bo walczę z Kenajem w powietrzu.
U mnie.
Ale nie, tutaj nad naszą bazą coś, wybuchy były. Pięknie! Brawo dla Mateo. Mateo jako jedyny.
Jest!
Brawo, Mateo.
To nie fair.
Nasz A.
Brawo dla Mateo.
Jeszcze raz.
Brawo dla Mateo. Brawo, brawo, brawo. Dziękuję serdecznie.
Brawo.
Kampił, oszukiwał, robił wszystko, żeby
Najpierw, o, brawo dla Mateo.
nie zabić tak.
Brawo dla Mateo, brawo, naprawdę. To jest jego odcinek. Dzięki niemu zarobiłem 15 tysięcy w zakładach, więc podwójnie mu dziękujemy.
No nareszcie.
Nyga. To mówiłem.
Najwięcej zabójstw miałem.
Dziękuję wam serdecznie za uwagę. W drużynie mistrzów był Patryk, Alberto oraz czajano, a Kena, jeśli nie przestanie mówić, to niedługo nie zobaczymy go w następnym odcinku.
Nie, zalajkowałem.
A tymczasem żegnam się z wami bardzo serdecznie, trzymajcie się, na razie, papa, miłego oglądania.
Na razie, papa.
Ludzie, nie pozwólcie do tego.